Cześć, z tej strony Kota, najważniejsza część tego kanału, która dzisiaj ma <laughs> dzień na mizianko. Kasia i, i witamy Was bardzo serdecznie w naszej już chyba można powiedzieć tradycyjnej serii poświęconej lek-
I Paweł. To już jest czwarty miesiąc.
Robi się poważnie. Serii poświęconej lekturom. Dzisiaj bierzemy na tapet coś, co Wy sami wybraliście w głosowaniu. To też jak kibicowałam tej drugiej opcji. Ale żyćko.
Druga op- ale druga opcja?
Romeo i Julia.
A, no tak.
Mm.
No to kiedyś będziemy musieli wynagrodzić to Kasi i zrobić Romeo i Julię, ale to już przy jakiejś innej okazji.
Wygrał Hamlet tegoż samego autora, czyli Williama Shakespeare'a. O, to jest dla mnie taka ciekawa kwestia, bo mm, nazwisko tego autora zapisuje się w, na dwa sposoby. I dla mnie tylko jeden jest prawidłowy. Nie wiem, czy się zgadzacie, czy jakby uważacie, że ta spolszczona wersja też jest dopuszczalna. Dajcie nam znać. To jest coś, co mnie y, zawsze gdzieś tam nurtuje i jakby nie znosiłam tego, jak moja polonistka pisała Shakespeare tak po polsku. Wydaje mi się to mało kulturalne. T- taka mała wtręta.
Tak, a potem pojedziesz na Pelc Wilsona.
<sighs> Żyćko.
Pozdro dla Żoliborzan, jeśli jacyś nas oglądają.
To prawda, to prawda. <laughs> Ale co nie zmienia y, faktu, że uważam, że powinno się zachować pisownie oryginalne nazwisko.
No ja się z tym absolutnie zgadzam, co do zasady.
Co do zasady. No dobra, ale przejdźmy do rzeczy, do jakby samej lektury. Paweł, czy masz jakieś takie wstępne przemyślenia?
Mam wstępne przemyślenia.
Mhm.
To nie jest lektura, która by mnie jakoś bardzo znudziła, co już jest...
Okej.
Ojej, jej, przepraszam.
Okay. Jakby są, widzisz, no.
No niestety, dzisiaj nie można po brzuszku, ewidentnie.
Po brzuszku nie.
No, w każdym razie nie jest to lektura, która by mnie znudziła, jak y, nasza poprzednia lektura, która mnie trochę znudziła. Y, ale jak chcecie, to możecie obejrzeć ten filmik, on tutaj gdzieś w karcie wyskoczy. Y, natomiast y, spodziewałem się więcej.
Mhm.
E, obejrzałem materiał Mietczyńskiego, nie ukrywam, że przygot- a ja się, przy- ja się przygotowałem, bo ja bardzo lubię Mietczyńskiego.
A to ja właśnie nie obejrzałam. <laughs> Mhm.
Mm, I obejrzałem jego materiał na temat Hamleta i on tam zachwalał, polecał, powiedział, że warto przeczytać, co on rzadko mówi.
Mhm. Mhm.
I ja też po prostu dobrze zapamiętałem Hamleta i on jest też bogatą pożywką dla tekstów kultury, które lubię, na przykład Terenu Fortinbrasa, natomiast...
Tak, Herbert zawsze w cenie.
Tak, natomiast to nie jest... To nie jest <laughs> lektura, która by mnie urzekła po tym ponownym przeczytaniu, ale też nie jest to coś, co by mnie znudziło. Parę elementów sobie wyciągnąłem i zaraz możemy o tym powiedzieć, ale jakie są twoje wstępne wrażenia?
Ja właśnie jak ciebie słucham, to mam takie wrażenie, że to jest Może przesadzam, ale wydaje mi się, że po raz kolejny kwestia tego, czy Szekspira się przyjmie, czy nie, to jest kwestia doboru odpowiedniego tłumaczenia.
Tak, bo tu czytaliśmy różne tłumaczenia, żeby nie było.
<laughs> Tak. To ja zrobię taką małą merytoryczną wtrętkę. Szekspira tłumaczył Barańczak, tłumaczył Paszkowski, z którym zazwyczaj macie styczność, jeśli sięgacie po wydania takie lekturowe, że tak to określę, Ulrich i Słomczyński. I Paszkowski jakby moim osobistym, prywatnym, laickim zdaniem jest najgorszym możliwym wyborem. To jest, to jest źle przetłumaczone. To jest przetłumaczone topornie, to jest przetłumaczone tak, że raz jest po prostu z zadęciem i nie powiem czym jeszcze, a potem jest tak, a potem jest jakieś takie wtrącenie, no to to zrób.
I w jakiej części ciała?
I takie, no nie wiem, takiego dresa spod budki z piwem. I jakby nie, nie, nie czuję tego po prostu. Barańczak może nie jest momentami aż tak jakby wierny oryginałowi, ale za to on sam jest poetą i przez to ten tekst płynie i lepiej się go czyta. Tak po prostu uważam. Jeśli uważacie inaczej, to macie do tego prawo i możecie mnie zjeść życie. <laughs>
Możecie też po prostu wpisać w komentarzu, jeżeli macie zdanie odrębne. Ja nie mam zdania, ponieważ czytałem tylko jedno tłumaczenie, a jeżeli czytałem jakieś inne, to tego nie pamiętam, bo było to dawno temu.
No ja po prostu porównywałam, yy, szczególnie jak szukałam jakichś monologów na egzaminy wstępne i te napisane przez Barańczaka no po prostu wygodnie się mówiło.
Mhm. Okej, no tylko że to jest w ogóle dużo kontrowersji, no bo tak naprawdę też jak to w ogóle z Szekspirem nie do końca wiadomo też, kto to napisał i tak, i raz, że w szesnastym siedemnastym wieku był w ogóle taki obyczaj, że to raczej nie jeden autor pracował nad sztuką, co być może wiecie, być może nie, tylko raczej taki zespół dwóch, trzech, więc tak naprawdę nie wiadomo, kto dokładnie to napisał, czy Szekspir po prostu tego trochę nie firmował swoim nazwiskiem, które miał wyrobione, bo był też po prostu uznanym aktorem.
Mhm. Nie ma pewności, no tak. Mhm. Też mogło być tak, że y, ktoś napisał, a podpisał się jako Szekspir, bo może będzie wtedy grane.
Hmm. Dokładnie tak, więc, więc po prostu z dziełami Szekspira jest tak, że nie do końca wiadomo, to jest oczywiście przedmiot długich sporów i analiz językoznawców, yy, yy, którzy tam wykazują, że są pewne elementy niespójne, no ale to już tak, więc się nie wypowiemy.
Mhm. No, nie jesteśmy ekspertami w tym temacie.
Ja tylko jeszcze dodam może, że drugi obyczaj, który wpłynął na to, jak teraz czytamy Szekspira, to jest to, że wtedy nie było za bardzo czegoś takiego jak ochrona własności intelektualnej, więc te sztuki były po prostu przepisywane.
Mhm.
Jak ktoś tę sztukę wystawiał, to często po prostu sobie dopisywał, przepisywał, usuwał i tak naprawdę nie znamy oryginalnego brzmienia tych, yy, tych dzieł, no bo po prostu one były...
Mhm.
Wiemy, że jest duża szansa, że były przerabiane.
Mhm. Ale jeszcze a propos kwestii oryginałów, nieoryginałów, to to jest yy, taka myśl, czy nie pamiętam, kto mi o tym powiedział, yy, ale coś w tym jest, że jeśli yy, jest się yy, Anglikiem, no to trzeba czytać Szekspira w oryginale tą starą angielszczyzną i to jest wtedy trudne i bardzo wymagające. A my mamy jakby tą przewagę, że możemy mieć świeże tłumaczenia i to przez to ta sztuka może się robić bardziej strawna dla współczesnego czytelnika. No i to kolejny raz Stanisław Barańczyk.
<laughs> No tak, no to jeszcze, jeszcze z ciekawostek obowiązkowych historycznych e, dodam, że e, to też być może wiecie, być może nie, e, ale jest spora szansa, że oryginał tej opowieści, e, to jest tam saga o Amlecie bodajże, jeżeli mnie pamięć nie myli, i jest to saga islandzka.
<laughs> No tak. Mhm. Mhm.
E, więc jest spora szansa, że Szekspir po prostu to, no zrobił po prostu adaptację, tak? E, po swojemu, ale, ale to jest tylko adaptacja, a nie oryginalna historia, tylko z wyciętym trzecim, bo tam trochę inaczej to też było podzielone i wycięty jest trzeci akt, który dział się w Anglii.
Mhm.
Natomiast Szekspir to wyciął z nie do końca wiadomych przyczyn, no bo w sumie to dla jemu współczesnych mogło być najciekawsze, no bo jednak historia własnego kraju, więc aż dziwne, że się, aż dziwne, że się pod to nie dokooptował.
Mhm. Też jest spoko. No, okej. To, to o tym akurat nie słyszałam. E, ale jeszcze z takich ciekawostek, no to w sumie mm, to już możemy przejść do samej lektury. Pewnie w tym filmie się pojawią spoilery, no bo to jest taka historia, którą nawet jeśli nie czytaliście, to myślę, że jakieś główne motywy kojarzycie. E, jest motyw teatru w teatrze, który w sumie u Szekspira parę razy się pojawia, mógł się pojawia chociażby w Śnie Nocy Letniej. E, I to też jest nawiązanie do sztuki, która krążyła, tam chodzi o morderstwo Gonzagi.
Mhm.
Więc z tego, co się orientuję, to, to też jest coś, co jakby było wtedy znane. Więc no właśnie wracamy do tematu własności intelektualnej w tamtych czasach.
No tak.
Ale żeby nie było, że ja się zupełnie nie przygotowałam, to ja mam tutaj takie magiczne notatki na różowych postitach, bo obejrzałam chyba dwa filmiki jakieś na YouTubie poświęcone Hamletowi i strasznie się wpieniłam, bo mam wrażenie, że przy omawianiu tej lektury jest dużo przekłamań, ale z drugiej strony to też jest taka książka, która zostawia mnóstwo pola do interpretacji, do tego, jak wy coś czujecie, jak wy coś widzicie. I to też jest moim zdaniem bardzo duża zaleta tej książki.
Mhm.
Ale najczęstszy i super powtarzalny i tak po prostu karygodny błąd, że monolog być albo nie być. Hamlet mówił na cmentarzu, trzymając czaszkę swojego ojca.
Spoiler, nie.
Nie. Nie, to są w ogóle dwie osobne ceny i, y, sceny i to nie jest czaszka jego ojca. Więc y, ja nie wiem, ja, ja nie mam pojęcia, skąd to się wzięło.
Tak, jeżeli chcecie, znaczy jeżeli chcecie sprawdzić, czy ktoś to czytał, czy nie, a w każdym razie czy czytał ze zrozumieniem, to możecie właśnie zapytać o ten monolog i o tę czaszkę i jeżeli powie, no tak, tak, pamiętam, no to już, to już wiecie, że nie przeczytał albo nie rozumiał, tak.
Mhm. To, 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 to tam w grobowcu wstał, klęczał, jakby...
Tak.
Nope. Y, nope. Druga sprawa, trochę bardziej kontrowersyjna, to jest kwestia Ofelii.
Mhm.
Nie wiem, co ty uważasz o Ofelii i o tym, jak ona skończyła.
Czy jak ona skończyła, to jest rzeczywiście temat otwarty, czy to było, czy nie było samobójstwo, ale tak, to jest fajne też miejsce.
Mhm. O, pod łapką.
Eee, nie wiem, szczerze powiedziawszy, jak w ogóle, znaczy być może to właśnie znowu jest kwestia toporności tłumaczenia i ja będę musiał chyba tak już poza nagraniami sobie przeczytać e, twoje tłumaczenie, <laughs> żeby, znaczy nie twoje, ale tak, ale będę musiał sobie wypożyczyć, bo jestem coraz bardziej ciekaw, jaka jest różnica, tak jak przed nagraniami sobie rozmawialiśmy, no to mam wrażenie, że Kasia po prostu wyłapała znacznie więcej takich subtelności i to może być nie tylko kwestia mojego czytania, ale też po prostu kwestia tego tłumaczenia rzeczywiście.
Mhm. Biblioteka. Mhm. Mhm.
Więc będę musiał sobie przeczytać, bo tutaj no te dwie kwestie, tak, śmierć Ofelii i e, obłęd Hamleta są takie dosyć łopatologiczne.
Mhm.
E, ja wiem, że są wątpliwości co do jednego i drugiego.
Mhm.
Jeżeli chodzi o obłęd Hamleta, to chyba raczej powszechnie jest przyjęte, że on po prostu udawał, żeby się dowiedzieć, co się dzieje, tak?
No on parę razy w tekście mówi wprost, że e, tam szczególnie chyba jest taka scena, gdy Horacja mówi, że jakby uważaj na moje słowa, ja teraz będę musiał udawać szalonego, żeby się dowiedzieć o całej sprawie.
No tak. Tak, tak, tak.
Więc...
No nie, no to, to tak, to raczej, to raczej wiadomo, natomiast no, jeżeli chodzi o śmierć Ofelii, to przynajmniej w moim tłumaczeniu Paszkowskiego, tak, to raczej jest dość jasno jako samobójstwo przedstawione, no.
Mhm. No to widzisz, tutaj jest tak, że ona, bo tam Ofelia ma taki motyw, że zbiera kwiaty i coś o nich opowiada, jak, jak już właśnie wpadła w to szaleństwo. I że plotła wieniec i chciała go zawiesić na drzewie i spadła z tego drzewa i jej ubrania nasiąkły wodą i ona się wtedy utopiła.
Mhm.
I przez to była jakby jakaś niejasność, bo, nie, bo ona jakby nie chciała się wyciągnąć z tej wody, bo przez chwilę się jeszcze unosiła na tafli.
Mhm.
No i nie wiadomo, czy, czy się nie próbowała ratować, bo halo, jakby jest właśnie w obłędzie, nie wie, co się dzieje i śpiewa jakieś dziwne piosenki. No, czy się rzuciła do wody, no?
Mhm.
Więc ym, takie otwarte bardziej. A kolejna sprawa to jest to, że Hamlet nienawidzi wszystkich kobiet i że nią gardzi i mówi idź do klasztoru, bo właśnie jest takim bucem i prostakiem.
No i tak nie wiem w sumie, czy to tak jest.
Znaczy, nie wydaje. Znaczy znowu, no to też mogą być po prostu wyrzuty sumienia po fakcie.
Mhm. Mhm.
To jak on zmienia nagle zdanie, że jednak, jednak żartowałem, tak, jednak. Nie, no w sumie to, to tak kiepsko, to, to, to tak trochę głupio wyszło. Ale...
Znaczy, no bo w sumie dla mnie to jest tak, że on um, wie, że będzie musiał zrobić coś złego, bo ma ten motyw zemsty, jakby zaraz będzie udawał szaleńca i trochę na zasadzie, żeby ją ochronić przed tym wszystkim, mówi, że idź do klasztoru, tam ci będzie lepiej.
Mhm. No tak.
A chwilę później jest scena, czy, czy mogę położyć głowę na twym łonie. No jakby co ty? No, na twoich kolanach. Jezu, gdzie tak?
No.
No. Więc jakby jest takie znowu kwestia tego, jak to, to będzie chciał to interpretować.
No, nie. No.
Ale jakby mi jest bliższa ta wersja tego, że no on jakby zrobił to po to, żeby trochę ją ochronić.
Tak, znaczy tu się, tu się zgadzam też, też to tak odebrałem raczej. Zwłaszcza, że no właśnie potem jest ta scena, gdzie no on jednak trochę, trochę właśnie tak mówi, że no nie, no, no to się głupio wyszło. No, no, no bo głupio wyszło, no trzeba to powiedzieć jasno.
Głupio wyszło. No jakby tam dużo rzeczy głupio wyszło.
<laughs> Tak, to jest, to, to jest książka o tym, że, że dużo rzeczy głupio wychodzi.
<laughs> Jakby nie spojrzeć. Że no, głupio wyszło.
No.
Ej, ziom, przyszliśmy, bo jesteśmy twoimi starymi kolegami. No znaczy, co prawda twoi rodzice nas wynajęli, znaczy twój ojczym i twoja matka. E, a nie wiedzieliśmy, że wieziemy list, który jest na twoje morderstwo, a teraz to my umrzemy.
No.
Głupio wyszło.
No tak, no głupio też wyszło na przykład z zamianą rapierów, tak. Było parę takich, takich głupich przypadków.
Głupio, albo jest, nie mogę patrzeć, jak walczysz na, na te rapiery, napiję się wina. Mamo, ono było zatrute, żebym umarł.
Oj.
O, głupio wyszło.
No tak.
Osiem trupów, tak? W ostatniej scenie?
Coś takiego.
Głupio wyszło. To jest chyba generalnie motto przewodnie, albo tytuł tego odcinka. Hamlet, czyli głupio wyszło. <laughs> No dobra, a trochę tak na poważnie, albo właśnie jeszcze nie na poważnie, czy mamy mm, jakiś tradycyjny element, czyli fakt z wiadomej części ciała?
Tak, ten fakt, znowu, to tu jest problem z w ogóle biografią Szekspira, dlatego że no, bardzo niewiele o nim wiadomo i tutaj fakty od mitów jest ciężko e, odkreślić, więc nie zjedzcie mnie, jeżeli nie wiem o jakichś pracach badawczych, które na przykład obalają e, to twierdzenie, które zaraz wygłoszę, e, ale dogrzebałem się do tego, że Szekspir jako dość znany aktor e, po prostu dość szybko się wzbogacił, chociaż co do tego też są wątpliwości historyczne.
Mhm. Mhm.
Tam już mając trzydzieści parę lat miał jeden z największych i najdroższych domów w mieście, potem jeszcze jakąś rezydencję w Londynie sobie kupił. No i niby taki bogacz, a na przykład jako typowy przedstawiciel swoich czasów, no tak stwierdził, że w zasadzie po co jego córki mają się edukować, Po, po, po co kobieta ma czytać, pisać? Bez sensu.
Jeszcze zaczęłabym myśleć.
Bez sensu.
Bez sensu.
No, a druga, bo to, to jest taki...
Jak to powiedział Gaston z Pięknej Bestii, nie?
No dokładnie.
No.
No, bo to, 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 jest, to jest taki jeden fakt, tylko on jest takim trochę miękkim faktem, więc jeszcze druga ciekawostka, bo bardzo często się mówi o tym wątku polskim w Hamlecie.
Mhm. A to jest dobre, Paweł mi to sprzedał przed nagraniem.
Tak, i tutaj też nie ma co do tego pewności, żeby nie było, żeby to wybrzmiało, natomiast jest mocna wątpliwość, dlatego że znowu w języku staroangielskim, a jeszcze biorąc pod uwagę dodatkowo chyba właśnie to tłumaczenie z islandzkiego prawdopodobne, są podobne słowa.
Mhm.
Jedno z nich może właśnie określać Polaków, czy też Polan, a drugie określa lud na saniach. Więc biorąc pod uwagę, gdzie oryginał powstał, można domniemywać, że na przykład chodziło o Finów albo o Lapończyków.
I geograficznie ma to więcej sensu.
I geograficznie ma to trochę więcej sensu, chociaż nadal Islandia, a, a Skandynawia to ten, ale kulturowo, jeżeli chodzi o krąg kulturowy, to ma to dużo więcej sensu niż ci Polacy nie wiadomo skąd, ale właśnie chyba stąd, skąd był ten fakt.
Ale to jest chyba też kolejna sprawa, bo w Burzy też bodajże się pojawia kwestia jakichś Polaków. Wydaje mi się, że w jeszcze jakiejś innej sztuce.
Mhm.
Więc no, w sumie to ma sens, że
No.
no, że tutaj coś jest pomieszane.
Różnie może być, tak?
Mhm. Techniczne cięcie. Um, to co, podyskutowaliśmy trochę, a może właśnie kwestia czegoś, co się podobało w lekturze. Może jakieś takie smaczki fajne, albo coś, co, nie wiem, stwierdzasz, że jest wartościowe w tej książce?
Hmm. Tego nie przedyskutowaliśmy, e, więc będę teraz szył. E, ale nie, wydaje mi się, że całkiem wartościowe jest właśnie to, że te postaci tła, tak, kumple, słudzy, co nie jest charakterystyczne, bo takie postaci w literaturze wcześniej bardzo często były zupełną dekoracją i w zasadzie do niczego nie służyły, a tutaj Szekspir nadał im jakąś psychologiczną głębię i to są ludzie, z którymi można się jakoś tam utożsamiać, zrozumieć ich.
Mhm. Mhm. Mhm.
I uważam, że to jest ogromny wkład, dlatego że czytając wcześniejszą literaturę od Szekspira, bardzo rzadko natrafiałem na coś takiego i wydaje mi się, że to jest jeden z takich bardziej niedocenianych wkładów Szekspira, przynajmniej ja o tym rzadko słyszałem przy jakichś rozmowach o jego literaturze, w rozwój właśnie tej pewnej tego zbioru takich dobrych nawyków literackich.
Okej. No ja y, gdzieś kiedyś trafiłam na taką interpretację, że w ogóle y, Horacio to jest imię od Horacego, czyli jakiegoś tam myśliciela, filozofa, jakby rzeczy związanych z, z umysłem i z takim racjonalnym pojmowaniem rzeczywistości.
Mhm.
I że niektórzy wręcz interpretują, że to jest alter ego Hamleta, no bo to jest w sumie jedyny taki przyjaciel, który został razem z nim w tym szaleństwie i którego on w pełni wtajemniczył w całą akcję, że tak to określę.
No to prawda.
Hmm?
Ja jeszcze mam taki jeden z ciekawszych motywów, który mi się bardzo spodobał. On też bardziej mi gdzieś utkwił w pamięci przez sztukę, którą wam bardzo polecam, jeśli jest gdzieś dostępna z legalnych źródeł. To jest sztuka z National Theatre, tak mi się wydaje. W każdym razie Hamleta gra Benedict Cumberbatch i ta sztuka była nagrana i, transmi- i była też transmitowana na żywo z, właśnie z tego teatru. Ja widziałam ją w kinie Praha w czasach, kiedy jeszcze można było chodzić do kina. Ale czy już można chodzić?
Właściwie znowu można chodzić do kina, tak?
Do... Znowu można. No i w sztuce tam trochę inaczej to rozwiązali, też w kwestii rekwizytów i moim zdaniem to było fantastyczne, ale w samym tekście jest taki motyw, kiedy mm, ci koledzy wynajęci przez rodziców, że tak to określę, Hamleta, próbują trochę nim manipulować. No i Hamlet taki wkurzony daje jednemu flet i mówi, że no to zagraj mi tutaj jakąś piękną melodię. E, że no jakby nie umiem, no ale to zagraj, no ale nie umiem. No to widzisz, no nie umiesz zagrać na tak prostym instrumencie, że się dmucha i się odkrywa dziurki. To jak chcesz mną manipulować, kiedy jestem dużo bardziej złożony od tej, tego kawałka drewna? No i to ma jakiś taki fajny wydźwięk i też jakby w tamtej scenie to było świetnie zagrane.
Jest to niezły diss w każdym razie.
No, takie w punkcie. W ogóle jakby w tej sztuce, jak się zdejmie to, że bo to jest wielkie dzieło wszechczasów i wszechnarodów, to tam jest dużo takich jajec mimo całej tragedii, bo yy, mam znaczniczki. Horacja ma takie dwa dobre teksty. W ogóle pierwszych, tak, pierwsza,
Chociaż nadal nie tyle co w Panu Tadeuszu, więc ja tutaj tylko szybko podlinkuję też do naszego filmiku na ten temat.
pierwszy akt, pierwsza scena. A, yy, to ty, Horacjo, jesteś? No, częściowo. Moja większa część rwie się do łóżka. Albo yy, rad jestem, że cię widzę. Ciebie również. Powiedz, Horacjo, co cię tu sprowadza? Wrodzona skłonność do lenistwa, książę. I tam jest dużo takich heheszków. Ja, ja to doceniam.
Z którymi można się zresztą utożsamiać, no powiedzmy sobie szczerze.
Tak. No cóż, no, myślę, że o Hamlecie można by gadać jeszcze długo i długo. Nie wiem, o motywie teatru w teatrze, o tym motywie szaleństwa, zemsty, czy ten Hamlet naprawdę oszalał, czy nie.
To prawda?
Ja na przykład też sobie przypomniałam, że jest takie określenie jak hamletyzować i stwierdzam, że czasem robię dokładnie to. Ale
Nie wypada mi się nie zgodzić z kobietą.
chodź kota. Ale nie wiem, czy jest też sens przedłużać jakoś sztucznie to nagranie.
Tak, myślę, że...
Um, jeśli macie jakieś pytania albo jakieś przemyślenia co do tej lektury, to ja sobie bardzo chętnie podyskutuję. Myślę, że możemy spoilerować w komentarzach, a co? A jeśli nie chcecie, to możecie do mnie napisać na jakby prywatną wiadomość na Instagramie. Tak fajnie mi się z wami gada od czasu do czasu.
No i w ogóle będzie, a nie, nie będzie teraz ankiety, bo już mamy wybraną następną lekturę, więc za miesiąc będzie kolejna lektura.
Ciężkiego kalibru.
Tak.
Proszę, trzymajcie za nas kciuki.
Tak, ja już czytam.
<laughs> Przezorny, ja pewnie zacznę za jakiś tydzień albo dwa.
No.
No, no.
No dobrze, to co? Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie, mam nadzieję do końca. I do zobaczenia.
No, widzimy się za miesiąc właśnie z tą ciężką lekturą. Może okaże się, że jest trochę bardziej strawna niż się wydawało.
Może tak.
<laughs> Do zobaczenia, cześć.
Cześć. Nie chciałbym tracić koty z nagrania, bo to nie można tracić koty z nagrania.
To jest jakby jeden z silniej...
Kota na nagraniu jest elementem podstawowym.
jest jeden z, jeden z silniejszych punktów tego kanału.
No. No, zdecydowanie. Nagrywamy przebitkę, wiesz, Ruda? Będziesz przebitką.